Zapraszam na trzecią część z cyklu Co robi Pro Audio jak się nudzi. Zapraszam Was do środka. No jak Wam się podoba to piękne wnętrze? Moim zdaniem piękne. Czekam na Wasze zdanie i Wasze komentarze. E, widzieliście już mnie we wnętrzu super wypasionego Mercedesa V-klasy. Widzieliście już mnie we wnętrzu super wypasionego kampera, którego robiliśmy, jak nam się nudziło ostatnio. A teraz nam się znowu nudziło, więc zrobiliśmy to piękne wnętrze. Jest to Mercedes Sprinter, wersja V I P-owska dla sześciu osób. Mamy tutaj dwa telewizory, czterdzieści trzy cale, trzydzieści dwa cale. Mamy indywidualnie otwierane stoliki dla każdego pasażera osobno. Mamy regulowane roletki, mogę sobie każdą roletkę otworzyć, zamknąć dla siebie. Mamy sterowanie wszystkiego z tableta, mamy super system audio jedenastogłośnikowy o mocy tysiąca watów. Mamy tutaj naprawdę mnóstwo rzeczy, które mogą się podobać i mogą powodować, że sobie jeździcie komfortowo, prowadzicie rozmowy biznesowe. A, mam też na przykład, mogę Wam pokazać, mamy lodóweczkę, też się może otworzyć elektrycznie. Dużo rzeczy w tym aucie zrobiliśmy. Całe to wnętrze było zrobione przez nas od zera. Każdy element, który widzicie w tym wnętrzu, jest zrobiony też przez nas ręcznie. W naszej firmie całość wnętrza robiliśmy sami. Bez żadnych y, y, kupowania elementów dodatkowych do systemu. Każdy ma swój sterownik po, y, obok siebie. Każdy, jest jeszcze sterownik ogólny, który możecie sobie zabrać do ręki. Jak widzicie. Wentylacja, klimatyzacja, oświetlenie. Mogę sobie na przykład bardzo szybko przełączyć strefę oświetleniową na troszkę inny preset. Może taki Wam się będzie bardziej podobał, a może będzie, będzie Wam się bardziej podobało, jeśli okna będą na przykład miały otoczki czerwone, a nie niebieskie. To wszystko możecie sobie tutaj zaprogramować i ustawić, jak sobie chcecie. Cały system jest w pełni konfigurowalny. Na przykład teraz zmienię oświetlenie parapetu na zielone. Zobaczcie sobie, zmieniamy sobie na zielone i jaką intensywność sobie chcemy, taką sobie regulujemy. A jak chcecie się więcej o tym samochodzie dowiedzieć, to będzie film na poziomym YouTube, na który Was serdecznie zapraszam. No i czekam na komentarze. Podoba się, czy się nie podoba? A może jeszcze sobie zmienię światło, żeby mnie, mnie było lepiej widać. Podoba się, czy się nie podoba? Do zobaczenia.